Piszą. Ja tobie Krzyśka organizuję, żebyś mógł w spokoju lajta poprowadzić, a ty mnie takie coś, Jacek.
Chuje leży pie. 3 złote.
Takie historie.
Ale czemu ty na mnie takie kurwa rzeczy
Pięknie wyglądasz, majorze, kryje dziecka, a major lubi
Jakie?
kurwa wcześniej?
to, major dasz mi fałdę do kamery?
Jakie? To tylko to, co Krzysiek na ciebie gadał.
Konon to szczur wodny, energia kurwa słoneczna, jebać to wszystko, całe te.
Co? No co?
Przywitaj się.
Ja się witałem z nim.
A ja czy raz Nie?
Nie.
W dobrym nastroju znaczy się jest. Nie wywala cię.
No. Nie, to zaraz kurwa ja sam wyjadą wpalę.
Nikt ważny. 3 złote. Witam panie Wojciechu, czy
Pamiętaj, nie
No.
pozdrowiłby pan wspaniałą kobietę Aleksandrę K?
obrażaj mnie. Ja cię
Wojtek, to ty mnie nie obrażaj.
Pozdrawiam cieplutko.
Ty mnie nie obrażaj, ja cię nie obrażam. Nigdy cię nie obrażałem.
obrażałeś mnie wcześniej, że kurwa waha, kurwa, spuszczanie, kurwa, inne rzeczy, kurwa.
Co powiedziałem? To Krzysiek nagrywał na ciebie. To mówił Krzysiek, nie ja. Ja nigdy nie mówiłem,
Terapeuta
A ty
Jacek, czy ja na niego coś
Wojtek.
nagrywałeś.
nagrywałem?
3 złote.
Nie.
No.
Panie Wojtku, jestem zażenowana pana zachowaniem.
Nie nagrywałem na ciebie. Krzysiek chciał nagrywać, to dlatego leciało.
Pracujemy od kilku lat nad pana alkoholizmem, a tymczasem pan nadużywa
Mieli pretensje do Krzyśka.
Zrozumiałem?
alkoholu z kolegami i to jeszcze na żywo w internecie.
Cicho, Jacek. Nie krzycz.
Musi się pan zgłosić w
Siadaj, Krzychu, pośmiej się.
Co krzyczysz?
poniedziałek rano do mnie.
Jak widzę ciebie, to...
Nie, no
Co krzyczysz?
już dobrze, już dobrze.
Jak widzę ciebie, to mi kurwa się podnosi.
To niech opadnie.
Nie!
Opadnie.
Nie!
Opadnie.
Nie!
Dobra, Jacek, to jedziemy do domu. <laughs>
Bartek 3 złote.
Czekaj spokojnie. Bo kurwa!
Wojtek, kuni zeszmacony, nie przeczytałeś mojego donate, oddawaj moje złote.
Co? To! Ja i to lubię to.
No właśnie twoja chyba.
Białystok,
Tak?
To będą chcieli tak.
Warszawa.
Zaraz będę chcieli, kurwa.
No.
No!
Wio, prr.
Mnie kurwa nie strasz.
Zaraz, bo się zestrasz. Zrozumiane?
Nie.
Tak!
Nie.
Tak!
Nie.
Tak!
Nie.
Tak!
Nie.
No kur... Ja się to dyskutował jeszcze.
Rafał, no chodź, jedziemy.
Gdzie to?
Tam nie trzeba.
Artur
Tak?
Tak.
Lewandowski.
To chodź, Jacek,
Zabierz!
5 złotych.
jedziemy.
Nie.
Nie!
Major pozdrowienia
Nie, nie, nie!
On
On chciał
żonę, dzieci.
pojedzie zaraz tam.
Nie!
na komisariat chciał jechać.
I moje zdrowie tym sokiem słaby.
Tak, to jest wieź mnie!
Nie, no to chodź do domu. Wojtek już 1000 złotych pozbierał, to może wystarczy na dziś.
Nie! Ja tu już z Wojtkiem jeszcze posiedzę chwilę.
No co cię obchodzi, co ja nazbierałem?
Stróż tępogłowy.
Przepraszam, a kto mi 100 złotych obiecał, Wojtek?
3 złote. Panie Jacku od psa
A?
Ja?
Arona.
Ale ja nie byłem w hotelu.
Psa życzę sobie nad byłby
Czekaj, bo do mnie coś mówi.
Ja sam?
problem, a może tak struś
Czekaj, bo do mnie coś mówi.
Nie, to donaty nieważne.
zachować?
Ważne, co tu się dzieje.
Pozdrawiam strusia.
Niech on się wytłumaczy się.
Dobra.
Nie.
Pozdrawiam, nie wiem co tam było napisane, ale...
Żeby nie ja, Wojtek, tego lajta dzisiejszego by nie było, tak czy nie?
Ja tak robiłem, chciałem zrobić.
No bo chciałeś zrobić, jasne.
Paweł Boży.
I
3
To tak
ustawiłem.
złote.
robiłeś. No dobrze, dobrze. No.
Malina, proszę poprawiać Epla nie kocha się.
Tak to Wojtek tobie pomagać jest.
Ale, przepraszam, ale ten człowiek
Rafał, zabieraj go.
No.
Co A co ty kurwa tu?
Ale ten człowiek...
Mówił co ja mam robić?
A wy wiecie, że jednocześnie jest light Pato z 60 osobami i light od Gierdano ze 180 osobami?
Ty do mnie skaczesz?
A co ty do mnie?
A ty do mnie skaczesz? W moim domu?
Przepraszam bardzo.
Wojtek,
W moim domu?
Z waszego lighta patrzę.
Przepraszam bardzo.
A ty do mnie będziesz skakał?
Paweł. 5 złotych.
A ty do mnie skaczesz?
Ja do ciebie nie!
Czy będzie robiony
No tak.
A ten człowiek dostanie te
live?
Ty się cicho.
same pieniądze w
To ty zamknij się!
Nie, ty
poniedziałek.
No
zamknij się.
Nie, ty!
dostanie. No.
Ty!
Ty!
Bo tam
Dostanie, Wojtek.
Zrozumiane?
Ale powiedział, że jesteście
Nie.
Tak!
niepoważni, no.
Nie.
Tak!
Nie.
Tak!
Nie.
Tak!
Nie.
Tak!
ja nie chcę mieć
Nie.
Dobry wieczór.
kontaktu.
Zamknij się!
Kiedy zawita Krzysztof?
To ty zamknij się.
Pozdrawiam i miłego wieczoru.
To co, jedziemy?
Nie! Ja nie pojadę.
Ja jadę na obiad akurat, bo jeszcze prosto z pracy nie jadę, no.
Rafał. Jedziemy tam, gdzie trzeba.
No to chodź, Jacek, po co to problemy?
Jedź, kurwa!
Będzie Artur.
Zawieź mnie! Ja policję, sam pojadę na policję, się zgłoszę.
3 złote. Paweł, dawaj na solowe.
Tak jak ty, kurwa! Pierdolnięty będę. Zrozumiane?
Będzie zrobione, ale dzień tobie.
Tak?
Chodź.
O!
O, kurwa!
Raz kurwa!
Już!
Chodź do domu już.
Komunistyczna świnia.
Rzepek 50 zł.
Już! Kurwa jebana.
3 złote. Proszę major,
Jedzie!
Do domu jedź.
masz 150 zł.
Jedzie do domu już dobra, no.
Pierdolona. Świnia pierdolona.
Zadzwoń do mnie tu.
Zadzwonię.
Jedzie do domu już, ja go odwiozę.